Sześć najbardziej nawiedzonych miejsc na Mazowszu. jeden. Bromierzyk. Jęki, szepty, przemykające między drzewami zjawy? Ponoć to właśnie tego możecie spodziewać się w tamtejszych lasach. Choć ciarki wywołuje już sama kapliczka, która stoi samotnie na środku wioski Widmo. dwa. Nawiedzony dom w Cekanowie. Dom ponoć od lat przechodzi z rąk do rąk, aczkolwiek fakt, że ten dom został wzniesiony na terenie dawnego sierocińca, mówi sam za siebie. Dodatkowo pracownicy sierocińca mieli chować bez ceremonii pogrzebowych zmarłe dzieci na podwórku koło budynku. Trudno się więc dziwić, że do dziś nikt nie zdecydował się zamieszkać tam na dłużej. trzy. Zofiówka, czyli nawiedzony szpital psychiatryczny w Otwocku. Fani paranormalnych zjawisk na pewno dobrze znają już to miejsce. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy otworzyli tam getto. Wiele Żydów zmarło z głodu oraz zimna. Po wojnie zastrzelono w szpitalu około stu czterdziestu pacjentów, lekarzy i pielęgniarek, a resztę wywieziono do Treblinki. Ponoć można tam spotkać ducha chorej psychicznie zakonnicy, która popełniła tam samobójstwo. cztery. Opuszczony komisariat w Konstancinie Jeziornie. W latach pięćdziesiątych mieli urzędować tam agenci Stalinowskiego Urzędu Bezpieczeństwa. Jeden z nich z czystej przyjemności lubił torturować przesłuchiwanych. Poskutkowało to tym, że na korytarzu można było spotkać ducha w mundurze oraz usłyszeć niepokojące dźwięki dobiegające z piętra budynku. pięć. Nawiedzony dom w Proboszczewicach. Ponoć w jednym z domów znajdujących się w tej małej wsi pewien mężczyzna miał zabić swoją żonę, dziecko, a na koniec popełnić samobójstwo na poddaszu. sześć. Nawiedzony dom w Olszewie Borkach. Dom, który omijają wszyscy okoliczni mieszkańcy. Jego mury postawione zostały na miejscu dawnego cmentarza. Aczkolwiek z powodu dziwnych zdarzeń jego budowa nie została dokończona. Chcecie dowiedzieć się, jakie są najbardziej nawiedzone miejsca w innych województwach? Dajcie znać w komentarzu.